Sprzęt zapakowany, więc można śmigać na Ogólnopolską Szkołę Ewangelizatorów. Ogólnopolska Szkoła Ewangelizatorów to jest cykl czterech pięciodniowych modułów, na których można się dowiedzieć, czym tak naprawdę jest ewangelizacja. To, co do niedawna nazywaliśmy w Kościele nową ewangelizacją, zdobyć mentalność kerygmatyczną, czyli nie gadać tak jakby wiara była oczywistą oczywistością, ale szukać w sposób kreatywny sposobów dotarcia do decyzji drugiego człowieka. Ja skończyłem taką pierwszą edycję Ogólnopolskiej Szkoły Ewangelizatorów. Teraz właśnie w maju kończy się już trzecia edycja i na jesień będzie ruszała czwarta edycja. Są wykłady, jest modlitwa, jest wyjście ewangelizacyjne albo na miasto, na ulicę, albo do jakiegoś domu pomocy, albo do więzienia. Mam takie doświadczenie z pierwszej edycji, że wrzucono nas do radiowęzła potężnego aresztu i kazano nam w radiowęźle prowadzić tak jakby audycję ewangelizacyjną i to było naprawdę ciekawe, szczególnie, że jeden z nas był po wyroku, był nawróconym przestępcą i zaczął po prostu prawie że grypsować. Ja nie znam tego slangu, ale w taki sposób mówić, że to docierało. I na Ogólnopolskiej Szkole Ewangelizatorów jest też czas na warsztaty i właśnie dzisiaj troszeczkę będzie obrazów z takiego warsztatu, który mam przyjemność jakoś koordynować właśnie na tej Ogólnopolskiej Szkole Ewangelizatorów.
Jakie wrażenia?
Halo. Jakie super, ja jestem zachwycony, mi się bardzo podobało. <laughs>
Wprawdzie robiliśmy nie to, co było zaplanowane, ale generalnie widocznie to, co miało być.
Nie okej, ja, ja się najbardziej cieszę, że się dowiedziałem na przykład, że Bóg mnie kocha. <laughs> Dla mnie najbardziej takie, naprawdę, to było dla mnie najbardziej fajne.
<laughs> Wiedziałem. A można?
<laughs> <laughs>
Można.
Ania się wstydzi, ale...
Nie, bo...
Ej, dobra, okej, to ja zaczynam, ale bo wytniesz, nie?
Nie.
Teraz.
Ale...
Dobra, dajesz.
Ale...
Nie oblizywaj.
Jesteśmy... Słuchajcie, jesteśmy absolwentami trzeciej edycji O S E i chcieliśmy Was bardzo serdecznie zaprosić na czwartą edycję.
<laughs> Jeszcze nie.
Na czwartej edycji, tak jak na trzeciej, na drugiej, na pierwszej, jest kapitalny warsztat dotyczący tego, co my tutaj robiliśmy, z czego też będą te filmy pokazane, czyli tego, jak w internecie głosić Jezusa Chrystusa. Niesamowita wiedza, niesamowity prowadzący i niesamowici ludzie, którzy robią kawał dobrej roboty.
Jest okazja poznać ewangelizatorów i liderów ewangelizacji z całej Polski.
I nie tylko, również z Europy.
No i jest okazja, żeby tej ewangeliza- ewangelizacji zasmakować, być w różnych miejscach, mieć okazję do tego, żeby osobiście głosić Jezusa Chrystusa swoim doświadczeniem życia, no i też tego Jezusa Chrystusa odkrywać w drugim człowieku.
Też bardzo fajne i bardzo dobre w O S E jest to, że poznajesz ludzi, z którymi później możesz zbudować coś dobrego.
Tak naprawdę
Jeśli masz doświadczenie zbawienia dokonanego przez Jezusa Chrystusa i doświadczasz tego na własnej skórze bardzo mocno i chciałbyś się tym podzielić, bo czujesz, że nie możesz tego zachować tylko i wyłącznie dla siebie, a nie wiesz do końca, jak to zrobić, bo może nie masz narzędzi, bo może nie wiesz, jak mówić, jak głosić, to to miejsce jest dla ciebie. Przyjedź.
jeszcze więcej można to powiedzieć, że jeżeli nie masz kogoś, z kim chciałbyś na ten temat porozmawiać i szukasz przyjaciół, którzy chcą robić to samo, co ty, to tutaj w O S E na tych spotkaniach wiążą się przepiękne przyjaźnie. Jeszcze dwa lata temu myśmy się w ogóle nie znali, a teraz tak naprawdę czujemy się, jakbyśmy byli jedną wielką, szaloną rodziną zielonej ekipy, która tutaj się spotykała.
Dobra, nie przedłużając.
Jeżeli, jeżeli masz problem,
Zapraszamy!
Takie poniedziałki to ja lubię, a jeśli chcecie się zapisać na czwartą edycję O S E, to zapraszam Was na stronę w w w kropka nowa ewangelizacja kropka org.